3, 2, 1, bomba. Lewy łuk do lewy 90. Lewy łuk do lewy 90. Jeszcze dół. Do końca prawy. Baseny. Już. Prawy nie tnij. Lewy na szczycie. I lewy. Prawy szeroko hak, szeroko. Do końca prawy. Przed szarfami prawy. Lewy i jeszcze raz lewy, brudno. I jeszcze raz lewy, brudno. Skamuj. Przytnij. Do końca prawy. Szeroko będzie prawy, ślisko opony, szeroko. Tutaj dohamuj. Prawy łuk. Prawy łuk brudno. Do lewy hak przytnij. Prawy lewy ślisko. Prawy lewy ślisko. Do końca. Nawrót, hamuj wcześnie, hamuj wcześnie. Już! Już! Prawy lewy ślisko, prawy lewy ślisko. Prawy lewy ślisko. Dohamuj, Adam.
2,29,94, bardzo dobrze.
Uuu, danke.
9,94.
<laughs> Kałaszu, współpraca z tobą to czysta przyjemność.
No widzisz?
Cześć.
No nie zapomnij do monopolu wejść.
Dobre!
Kurwa, dziękuję ci bardzo.